Witajcie, kochani, witajcie. Dzisiaj mamy 29 listopada 2022. Już tylko patrzeć, jak będzie grudzień. No i oczywiście zaraz potem 2023. Co wymyśliłam na ten czas? Nic z tego nizowego, jak to do mnie rzeczy przychodzą. <clears throat> I postanowiłam pójść za ciosem, jak to ja mówię, to żeby zrobić czytanie na 2023 dla każdego znaku zodiaku osobno, ale w jaki sposób? No właśnie, żeby było zagadkowo. Żeby ci, którzy są zasubskrybowani i mają włączony dzwoneczek powiadamiający, że o, Grace tutaj ma nowy filmik, to właśnie, żeby się odwdzięczyć wam za to. Ale także z tym takim, <clears throat> tą odrobiną oczekiwania, kochani, tak, żeby tak nie było od już, tylko trochę ciekawości. Kiedy to będzie? Kiedy mój znak będzie? Dlaczego? No zacznijmy od znaków powietrza. Okay? Więc co ja zrobiłam, to do pojemnika wrzucę karteczki, o takie karteczki. I są napisane znaki, na przykład bliźnięta. Ok, bliźnięta. Widzieliście bliźnięta, prawda? Świetnie. Wrzucone. Waga. Kapitalnie. Zrobimy dokładnie to samo i chcę to robić na waszych oczach, żeby potem nie było, że jakaś ściema i tak dalej. Chociaż wątpię, żebyście mnie o to podejrzewali, ale wodnik, ale to dodaje uroku. <laughs> Bo potem, kiedy będę wyciągała, dla którego znaku jest czytanie, to będę to robiła przy was, publicznie. Nie ma ukrywania niczego. Teraz znaki ognia. Akurat lew mi pierwszy podchodzi. Strzelec, baran. Wszystko na waszych oczach, kochaniutcy. <laughs> Następny, tak. Już się robi więcej. Teraz znaki ziemskie. Pyk.
I kiedy będę losowała, nie będę patrzyła na ten pojemniczek, absolutnie. Panna. Tylko na waszych oczach wylosuję i wtedy ten wylosowany już będę odkładać, jaki to by nie był znak, bo już będzie zaliczony koziorożec i kolejny, kolejny i kolejny. Ryby, znaki wodne. Na koniec skorpion. Mniej więcej są wszystkie takie same, ja nie odmierzałam, to nie było robione przy linijce, ale sami widzicie, podobnie to wygląda. I rak, raczek. I świetnie. Taką będziemy mieli przy okazji zabawę. Dlaczego? Dlaczego nie? Na ile znajdę czas, żeby to robić, bo tego czasu nie ma i będzie coraz mniej. No i mamy 12 znaków zodiaku tutaj, ok? I teraz poruszamy w każdą stronę, ok? Tak, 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 tak. I ciągle będę wyciągała, oczy zamknięte. Który znak będzie pierwszy? Na rok 2023. No, jest zwycięzca. Ułóżmy to na bok. Co to za znak? Koziorożec. <laughs> Gratuluję. Z tą energią właściwie prawidłowo, bo prawie wasze urodziny, a Merkury i Wenus wchodzi w znak koziorożca. Merkury 6, a Wenus 9 grudnia, więc tylko patrzeć, więc to ciekawe. Co moim drogim koziorożcom? Okej, zobaczmy. Na rok 2023. Oczywiście nie jest to czytanie dla każdego, jest to jakiś taki ogólny wgląd, co tu się może dziać. Za każdym razem nawet karty pewno będą zupełnie inne, te, które będą do mnie przemawiać. A więc dla moich drogich koziorożców poproszę, co powinni wiedzieć teraz na ten czas. Najpierw niech ja to wszystko rozłożę i zobaczę.
Okej, co ja widzę na rok 2023, tak w zarysie ogólnym? No przede wszystkim zmiany. Już ja widzę tu zmiany na dzień dobry, a więc nowa praca, kariera, biznes, coś poszerzacie, coś zmieniacie, dużo motyli, sadzicie nowe drzewko. Więc dla niektórych nawet może dziać się coś na wiosnę 2023 i coś wreszcie zaczynacie robić. Ja to odczuwam tutaj, że to, czego pragnęliście, to, co było w waszej duszy, sercu, teraz wreszcie macie odwagę, żeby iść do przodu z tymi planami. Już, to jest to, czego ja chcę, to jest to, w którą stronę ja idę i ja spełniam siebie i swoje marzenia, pragnienia, nawet przeznaczenie. Ja absolutnie, anioły, mówię, nie bój się, nie bój się. Jeżeli mocno coś odczuwasz, idź za ciosem. Nowe możliwości. Co dla niektórych to nawet widzę nad wodą, przez wodę, ponad wodę. A więc to może być przeprowadzka. Niektórzy z was, przecież nie wszyscy, niektórzy z was, czeka was bardzo duża zmiana. Niektórych mała, a niektórych duża, w zależności od twojej sytuacji i od twojej odwagi, na ile się odważysz. Tak, co niektórych to naprawdę duża przeprowadzka wręcz za wodę, a więc inny kraj, inny kontynent. I mówisz, tak jest, to już jest, bam, to się dzieje. Teraz, jeśli chodzi o związki, potrzeba zaufać. Potrzeba zaufać i kwestia, czy ufasz komuś. Czy naprawdę ufasz? Więc kwestia zaufania, bo niektórzy albo jesteście w takim związku prawdziwej miłości, romans życia, albo będziecie, jeżeli tego pragniecie. Ale znowu będzie tutaj kwestia zaufania. I dla każdego z was to nieczytanie prywatne może oznaczać coś innego. A więc czy ufasz partnerowi, partnerce? Także czy ufasz w ogóle związkom, miłości, małżeństwu i bycia z kimś? <laughs> Czy myślisz, że to tylko zawracanie głowy? No, dla kogoś to jest.
Ale ja widzę, że w co wy strzelacie, to absolutnie w spełnienie swoich marzeń, życzeń w 2023. Dziesiątka, strzał w dziesiątkę. I wszystkie te tutaj strzały pójdą w dziesiątkę. Siódemka bardzo głęboko idzie. Co naprawdę jest w mojej duszy, w moim sercu? Już ja byle czego, byle jak, byle gdzie, byle po co i na co, to mnie nie interesuje. Te rzeczy to ja kończę, bo niektórzy wyruszają w świat. Dla niektórych coś wreszcie kończycie w roku 2023. Może malowaliście, teraz wystawiacie te obrazy na sprzedaż albo wstawiacie do galerii. Napisaliście książkę, a może dopiero kończycie właśnie w tym roku. Kończycie i wydajecie. Ale to jest sukces. Coś, co strzelaliście konkretnie w swoje marzenia, pragnienia, to ja widzę, że wam się to staje. Gratuluję, dla kogo jest to czytanie. I dlatego związki będą poddane, szczególnie ten wielki romans, ja czuję. Bo to może być tak, że jest wielki romans, jest wszystko cudownie, a nie ma zaufania. Albo musisz wybierać między karierą, pracą, biznesem, a tym kimś. Uff, okej, to ja widzę tu bardzo dużo różnych scenariuszy. Bądź liderem, a nie owcą. No i nie wyobrażam sobie inaczej koziorożca. A więc być może zostaniesz postawiona, postawiony w roli superwajzera, dyrektora, CEO. No wcale mi się nie zdziwiła. Najwięcej CEO jest właśnie koziorożców. Ale uważaj na plotki, żeby nie podcięły ci skrzydeł. Plotki, plotki, zawistni, zazdrośni ludzie, co dla niektórych z was. Tak pięknie, ładnie mówi w oczy, a bum tu ma usta zasłonięte i nóż w ręce, oczywiście, no, w cudzysłowie. Czy można takiej osobie ufać? Nie. Więc gdzieś tutaj ktoś, teraz co dla niektórych koziorożców, ten ktoś, plotkarz czy plotkara, zawistni ludzie mogą być spod znaku ognia. Baran, lew, strzelec, ale to malutki margines. I być może odkryjecie, kto plotkował, kto oszukiwał, komu nie można było ufać w roku 2023, bo są nowe początki, nowe horyzonty. W pewnym momencie, w tym roku 2023, <clears throat> patrzcie, mi głos od razu ginie, będziecie widzieli, Przełkniecie to, co było. Najgorsze za wami, nowe, wspaniałe. Ona jest naga, naga prawda, prawdziwa rzeczywistość. Jakakolwiek ściema i tego typu ludzie, przyjaciele i kto by to nie był, pracownicy i tak dalej, w ogóle nie ma sensu. Wy idziecie w nowym kierunku i patrzy 17 numer duszy, oczyszczanie i uzdrowiciel szaman. A więc albo zmieniacie, słyszę, karierę czy biznes na coś duchowego, na uzdrawianie, na holistyczny tryb życia. I w tym kierunku naprawdę idziecie bardzo. Może nawet zdobywacie dyplom, certyfikat, jak uzdrawiać. Może niektórzy z Was potrzebujecie oczyszczenia, bo ja czuję, że to będzie bardzo interesujący dla Was rok. <laughs> Interesujący, ale ja tu widzę zakończenia i początki. Kwestia zaufania, przeprowadzki. Zresztą poproszę w roku 2023 o to, żebyście stawiali komentarze. Okay, że to się dzieje. Grace, to się dzieje. Faktycznie przeprowadzam się zawody, na przykład. No i ostatnia wiadomość jest anioł balansu. Widzicie? Czyżbyście wybierali się do Egiptu albo w jakieś inne miejsca. Ale odkrywanie tajemnic, przede wszystkim tajemnicy siebie. Tu było oczyszczenie. Najpierw był nowy początek, potem oczyszczenie, życie na poziomie duszy, przeznaczenia. A tutaj macie anioł balansu. Tam, gdzie jest balans, tam, gdzie jest spokój wewnętrzny, tam rozumiemy, kim jesteśmy, rozumiemy, co dla nas właściwe i podejmujemy właściwe decyzje. Więc to jest, ja widzę, że dla Was bardzo ważne. Odchodzicie z roku 2023 z poczuciem równowagi duchowej. No, przepiękne czytanie, kochani. Przepiękne. Wow. Wszystkim moim koziorożcom życzę super, super, super roku 2023. Być może w związku z tym, co usłyszeliście, któryś z pakietów świątecznych, a jest ich aż 16, może Wam w tym pomóc, co dalej. Także buziaki, uściski. Cudownego 2023.